Siemaneczko, mordziki, no i waraciki, z tej strony Rojadek, a to kolejny odcinek z gry Far Cry 6. Także mamy tutaj gdzieś podążyć. Coś tam wszczepili nam do organizmu, ktoś tam wszczepił. My tam podążamy sobie do tego, musimy chyba wyciągnąć to, co mamy w organizmie. Chyba jakąś bombę albo coś. Także jeszcze on zadzwoni. Troszeczkę pijani jesteśmy. Im bliżej, tym bardziej pijani jesteśmy. Dobra, im bliżej, tym bardziej pijani. Musimy tam dojść. Siema. Czyli halucynacje jakieś mamy. A, może musimy tu wejść. Wejść na fotel. Cyk.
Danny, please take a moment and for science, tell me how you feel.
To jest dziwne, co się dzieje. To nie jest realne. No, to nie jest realne. Mamy dojść, cyk, myk. Idziemy sobie tam.
By now, the PG-240 has worked its way past the blood-brain barrier.
No to sobie spokojnie pojedziemy.
Shut up! Your neurons are firing randomly as they shut down. Your subconscious is taking over.
Okej.
Shut the fuck up! One request. Please take out one piece for the autopsy.
Okay. Proszę. Coś tam wszczepili do organizmu, a nie wiem co. Coś tam wszczepili, to się. Okej.
You took place in Libertad. You slept rotting on the beach and you.
Okay. Się tam lagi zdarzają, bo to jest gry.
How does it feel?
Czemu? Chyba my odchodzimy tego? Bo gdzie tam kieruje? A my prawdą. Dzięki. Jest nie teraz? O, bo, panie, oni się pojawiają. No, jestem w miejscu. Nice, dobra. Dobra, wchodzimy do auta. Idziemy do auta. Cofnij się. Cyk. No i jakoś tam musimy grać. Idziemy. Samochodem mamy wtedy. Wejdźmy. Wejdź, akcja.
Danny, you're next. Paolo, keep her steady.
I shouldn't have left her. I shouldn't have left her. It was fucking Bembe. He sold us out. Not like this. Not like this.
Danny, what are you doing? Danny, what are you doing? Danny, drop the knife!
Dani? Telefon z bombą. Wyciągnął tą bombę. I tak, leczymy się.
Welcome back, idiot.
How's Talia?
You're both lucky you have the best doctor in Yara.
Where's Paolo?
Just outside. Said your plan. Cut yourself again, and I'm not back together.
Okej. Cyk, myk. Misja, operacja ukończona. Cyk, myk. 15 expa. Jeszcze tam jakaś misja jest. Że pójdziemy do tej misji. Ale blisko to weźmiemy sobie. Lukniemy sobie, jakie to misje są. Te misje, tak. Nas. Dobra, to lukniemy sobie tę misję. Cyk, siemaneczko. Pogadajmy.
Bicho's gone crazy.
Akceptujemy.
Good luck. At this stage, every guerrilla counts.
Łapo, co ty robisz? Mapa. Ej, co tu mam zrobić?
Que no había nada malo con preguntar.
Pokazuję. A, dobra, pokazuje mi się na mapie. Pokazuje mi się na mapie. Dobra, cyk, pójdziemy sobie tutaj. Szybka podróż.
Cyk, myk. 12 poziom, a 11. No to spoko. Przydałby się helikopter może w bazie. No, może tutaj nie ma helikoptera, może. Nie sądzę, żeby był. Jest tu łódź. A zobaczę sobie na minimapę, czy jest helikopter. Chyba nie ma. Weźmiemy sobie łódź. Bo może nie. Cyk, płyniemy. Już tam pójdziemy na nóżkach. Tylko żeby szybciej pływa Dani. A tak, kilometr. Samochodzikiem jeszcze może. Fajnie by było gdzieś helikopter do zrobienia. Okej. Ale zeskoczymy. Cyk. No super, nice, nie włączyłem tego. Ale zginiemy tutaj marnie. Marnie zginiemy. Pływaj szybciej. O, leczymy. No, a się leczymy. Jak nic nie robimy, jak strzelamy. Więc działa to jak w Far Cry 5 albo 4. Jak nic nie robimy, to się leczymy. No to jest spoko. Cyk, cyk, cyk. Zostało chyba nam jeszcze dwie misje do końca gry. Zrobimy tą misję, skończymy odcinek i zrobimy tą w mieście. Czyli tu jakieś miejscowe jest. Cyk. Tutaj gdzieś dalej będzie. Gdzieś dalej chyba. No dalej będzie tak, za tym. Czemu to pod ziemią to pokazuje? Tu jakoś przejdziemy, jakiś most tu jest, coś. No niby jest tutaj ta mapa.
Weźmy sobie samochód. Cyk, myk. Tu będzie, dobrze. Wysiadaj! Już, już, wysiadaj, teraz. W tej chwili nie trąb.
Here she is. And you can't even see the bullet holes.
Miej fotel. Cyk, i jedziemy samochodem. To już ciężko ta droga była. Już myślałem, że mogę się tepnąć. Tak, no dobra. Lecimy. Z czasem. Cyk. No, dobrze, dobrze, że dobrze artykuł działa. No, gdzieś tam, gdzieś tam. To wychodzimy z auta. Tutaj pójdziemy na nogach. Tak sądzę, żebyśmy poszli na nogach. Wyżej. Tutaj. Tam, tutaj. No i 100 metrów mi zostało, to że to spoko. Czyli mamy przyjść, odnieść, zanieść. Przyjść, odnieść, zanieść. Cutscenka się oczywiście odpali. Nie?
Bicho! Bicho!
Gdzie ty jesteś?
You crazy come mierda. Where are you?
A informacja.
So, Bembe's buying weapons for the military. You have...
Tam może w garażu. Jest więcej. O, warsztat jest. Chętnie bym uzupełniał. Dobra. Czekaj, bo tu coś jeszcze było. Mogę wymienić? Okej, nie będę wymieniał. Cyk.
Ugh.
Szkoda, że nie ma tu
Smell.
wiedźmińskich zmysłów. O, może. O, tu coś się pokazało. Coś się tam pokazało. Fajnie, że mi gra pokazuje. Cyk, czytamy.
Getting some beer out the top, huh, Bembe?
Jest jeden z dwóch.
I should check that warehouse. I find Bembe, I find Bicho. Be alive, mi socio.
Misja ukończona.
Oye, Pablo.
I think Bicho's done something stupid.
Nice.
He's really going after Bembe. Don't worry. I'll find him before he digs himself too deep.
Samochodziki. Albo lecimy tym. Albo w tym, albo w tym miejscu. Dobrze, zaznaczymy ty. Trasa wyznaczona, wyznaczona, to wyjdzie. Czemu ty, Daniel, chcesz wszystko rozwalać? Po prostu spokojnie sobie pojedźmy. Jedziemy. Tam gdzieś bliżej. Tam jest bliżej. Może tam dalej będzie, ale może zależy. Tam blisko będzie. Zobaczymy sobie. Tam gdzieś bliżej. Poszukamy sobie go. Idziemy. No, helikopter się spawnował. Leci w miejscu. <laughs> Kurczaki. Pyk, wchodzimy. Tutaj jest raczej. No przynajmniej powinien być. Może go nawet nie ma.
Bicho's
Byki.
what a way to go.
Komórka. Tutaj. Cyk. Dobra, cyk, uciekamy. O, panie, to oni... Dobra, jednak nie, jednak nie, jednak nie. Uciekamy, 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 uciekamy.
Let the post loose as some kind of a
Uciekać trzeba, jednak. To potem być skuter. Lecimy skuterkiem.
He won't let anything.
I do trasy wyznaczonej znowu. Do tamtej trasy. Cyk, cyk, cyk. Dobra, prosta droga myczka. Na mapie. <clears throat> Jedziemy. Jedziemy. Także dużo, dużo jeżdżenia jest. Przyjdź, odnieść. Taka misja.
Dani, panuj nad kierownicą.
That's going to go bad unless Mr. Diaz gets us
To chyba ostatnia z tych szybkich misji jest. Albo przedostatnia jeszcze. Jeszcze jedną misję do zrobienia mamy. Cyk, myk. Tutaj pojedziemy sobie spokojnie. W lewo. Jeszcze już Dani. Fajnie było wejść tam gdzieś z buta. Cyk, tutaj.
Mierda.
Już tam strzelają.
What?
Widzę wrogów. Tam. Tutaj mam pójść. Siemaneczko. Nie chciałem cię zabić, nie, chyba. Odratuj. Odratuj. Nie chciałem ciebie zabić. Przypadkowo to się stało. Cyk. Dwa amunicje. Ty się rozkładasz, naprawdę? Naprawdę kozak jesteś? Ty, czemu tak? Cyk. Cyk. Muszę chyba wszystkich likwidować. Znowu się rozkłada gościu. Cyk. Dobra, Głopo dał radę. Tam mamy pójść, dobrze.
Manda pinga esto.
Dobrze, tam mamy pójść. A może wejść do budynku przydałoby się. Może tutaj gdzieś, tutaj. Coś tam jest.
I'm unarmed! Not again!
Siema.
Please, I don't want to die.
Chyba Uspokoił się? Nie, nie, muszę chyba wszystkich likwidować. Jednak. Jeszcze ktoś tam został? Cyk. Wszyscy? O, kasa należy zbiera. Łapo. Może ja zbieram kasę. Uspokoił się? Uspokoił się? Czy nie uspokoił się?
Don't kill me! I did nothing!
Pogadajmy może. Pogadajmy.
Easy.
Spokojnie.
Just tell me. Crazy kid come. Easy. Just tell me. Crazy kid come through here. Talks a lot. Hair kind of like a pineapple.
Yeah. Came in here whiffing a gun around. Told me I had to tell him where my buyer lives. Guy called Bembe.
Did you tell him?
See? And then the kid ran off.
Can you tell me where Bembe is?
<sighs> Nobody knows exactly where his place is. But it's in Cruz del Salvador, near the border. That's all I know. I swear. Please, just let me go.
Paolo, I know where to find Bembe.
Cyk, myk.
Exactly.
Kilometr. Czy możemy się... No bo nie możemy sobie... To jakiś broń jest. Ja tym zdobył to bronię. Kilometr. No bo to się jeszcze pojedziemy tam.
Sit tight, Paolo.
Gdzieś tu był samochód. Dobra, weźmiemy ten samochód. Weźmiemy ten, tylko zmienię może fotel. Dobra, patrz, nie sterujesz. Cyk, tam gdzieś. Dobra, wyznaczona trasa, wyznaczona. Jakoś się wyjdzie. Wyjdzie. Wydaje, że wyjdzie się jakoś. Jakoś nam się dało wyjść. Rozwalimy tą bramę? Gdzie my trasę wyznaczyłeś? A. Tą stronę. Cyk, jedziemy sobie automatyczne sterowanie. Automatycznie kierowanie.
Music. Radio Verdad. Broadcasting from Esperanza.
Cyk, myk.
This is Radio Verdad. Transmitiendo desde Esperanza. Esta es Radio Verdad.
Już myślałem, że radyjka mam włączona, a to tak automatycznie. No nie, stoi prosto.
That's going to go bad unless those guerrillas get some support.
Cyk, idziemy tutaj. Znaczy przejdziemy na nóżkach.
No nie zginąłeś, to jest dziwne. To mam wejść tam wyżej, dobrze. Do jaskini raczej nie wchodzimy. Wejdzie na płot. No tak, Dani. Dobry pomysł, przepłynąć przez most. Zaraz utoniesz, Dani. I co będzie? I co będzie? Czemu ty nurkujesz? Zamiast się wspiąć. Dobra, cyk. Jestem w miejscu. Czemu... Czekaj chwilę. Tam, jestem w miejscu prawie. Powiedzmy, że jestem w miejscu. Myślałem, że dwa zapytajniki się pojawiły. A tu jeden. To się dziwnie się zdarzyło. Cyk, myk. I to jakoś, żebyś chyba. Może gdzieś indziej wejdziemy? A, tu akurat może jest. Tu wejdziemy sobie, cyk, myk.
Heard about this. Looks like Bembe hides out in an old slave ship.
Cyk, wbijamy z buta.
That's Bicho struck. Bicho! Bicho!
Pogadajmy jeszcze. Interakcja, cutscenka.
Bicho, what the fuck?
Get out of here, Danny. I'm gonna blow this cabron's head off.
No, you're not.
Oh, I'm not? You don't think I will? Huh?
Bicho, listen to me.
You thought coming here was gonna fix it all. But it's not going according to plan, is it?
What the fuck do you know, eh?
I know you're no killer. Look at you shaking. You're a frightened little rat. A pest. A parasite. Yes. You take and give nothing back.
Bicho, don't listen to him.
That's right. Bicho. Just a blood-sucking bug.
Whoa, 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 whoa. You're not a bug, man. You're not Bicho. What's your real fucking name?
You want to fix something? Pull that trigger.
You need to shut the fuck up right now.
My name's Boss.
Yeah. Okay. You're Paz. Your name is Paz. You're not Bicho, man. You're not a bug. You're Paz. And I need you with us, okay?
No, potrzebujemy cię. Potrzebujemy cię do tego, do misji głównej.
Tough little chamaco.
You're a piece of shit.
At least I don't lie to my friends. Not that it matters. But I tried to get Palo I really did.
I cyk. Misja complete. Ukończona operacja. Dobrze, complete misja. 100 expa? Tak mało? Dobra. Cyk, bo zobaczymy sobie misję może. Ostatnia misja nas czeka. Na następny poziom. Jakiś telefon będzie? Także ja kończę odcinek. Ja tym akcentem się wam pożegnam. Żegnam was Rojadek, trzymajcie się. No i cześć. Do następnego odcinka. Pa!